Witam wszystkich na kolejnej części reanimacji tutaj repliki Beretty od K J W. Chciałoby się powiedzieć, w sumie to jest od K J W, Keymore, H F C, W E też firma robiła, sprzedawała A S G, sprzedawała też firma te repliki. Słuchajcie, to zdaje się wszystko jest z jednej firmy. Jedna firma to robi i robi po prostu rebrand dla innych firm. Dlaczego? Ponieważ to jest w standardzie Tokyo Marui i to jest świetnie wykonane. Dlaczego ta replika jest droga? Dlatego, że słuchajcie, ten cały korpus, ten szkielet cały wykonany jest z aluminium i to jest naprawdę wysokiej jakości. Ja przed przemalowaniem tego przygotowałem po prostu tą powierzchnię, zmatowiłem ją tak, żeby ona sobie fajnie przyjęła tą farbę, którą tutaj widzicie. Ja po prostu przyjrzałem się dokładniej temu szkieletowi i nie zauważyłem tutaj żadnych, że tak powiem, na nim jakichś baboli. To jest naprawdę fajnie wykonane, wykończone. Widać, że na Tajwanie naprawdę kiedyś robili fajne pukafony. I jeżeli zastanawiacie się nad właśnie repliką berety, jakąś, jakimś gaziakiem, to pomyślcie sobie właśnie o takiej berecie. Jest naprawdę świetna, jest bardzo dobrze wykonana. Sprzedawała tą replikę duża masa firm i te części są naprawdę kompatybilne ze sobą, więc, więc czemu nie tak naprawdę. Słuchajcie, to co tutaj widzicie, to jest replika rozłożona prawie na czynniki pierwsze, ponieważ tutaj tego znalowego wkładu nie chciałem ruszać z tym zbijakiem i z tym, z tą osadą dla języka spustowego, dla tego mechanizmu języka spustowego. Natomiast wszystko inne jest przemalowane, tak jak widzicie, replika tutaj, ten szkielet prezentuje się właśnie w taki sposób. Jest to taki zielony mat wojskowy, chyba O D Green, zdaje się, to jest chyba farba Fosco, z tego co pamiętam. Więc no nie miałem niestety żadnego gun metal i tak dalej koloru, czy też Coyote Brown, który by tu też fajnie dosyć pasował. Może następnym razem za jakieś parę <laughs> lat będę znowu reanimował tę replikę i wtedy pomyślę nad zmianą tego koloru. Natomiast na chwilę obecną to wygląda tak. Zamek, słuchajcie, także został przemalowany. Tutaj oczywiście wiadomo, że te wszystkie prowadnice, one się powycierają. Ja jeszcze postaram się po prostu usunąć maksymalną ilość tej farby, tak żeby ona tutaj nie przeszkadzała, nie przycinała po prostu pracy tego zamka. No i najbardziej właśnie boję się tutaj o tą lufę zewnętrzną, ponieważ ona najwięcej była tak naprawdę porysowana, zarówno tutaj z tyłu, jak i tutaj z przodu przy wylocie. Ten zamek po prostu ślizga się w tym miejscu i, i to rysuje, więc zastanawiam się nad po prostu zabezpieczeniem tego, pryśnięciem tego jeszcze raz, słuchajcie, lakierem bezbarwnym, ale matowym. Wydaje mi się, że to podniesie po prostu wytrzymałość tej powłoki. Pamiętajcie, że wszystkie farby w lakierach mają tak naprawdę mało utwardzacza, a dużo mają rozcieńczalników, dlatego właśnie te farby ze spray, one są słabe, one się szybko ścierają, więc no zobaczymy. Jak uda mi się kupić po prostu tą farbę ten, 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 ten klar po prostu matowy. Wtedy prysnę w jednym miejscu, gdzieś tutaj pod odkładką, zobaczę, jak to wygląda, jaki będzie efekt tego i, i dam Wam znać po prostu. Raczej nie będę już y, robił więcej materiałów pokazujących Wam tutaj to przemalowanie. No i tutaj mamy jeszcze te manipulatory, tak? Tu mamy jakieś tam cięgno języka spustowego, tutaj mamy zatrzask y, zamka w tylnym położeniu, y, tutaj mamy zespół y, bezpiecznika, y, zespół bezpiecznika. No i tutaj mamy blokadę zamka po prostu. Blokadę zamka, która ona się tutaj znajduje. I to wszystko jest zrobione właśnie na takim macie jak ta lufa, a tutaj macie blokadę zamka, blokadę, przepraszam, magazynka. I zobaczcie, ona jest nieprzemalowana, jest w oryginalnym czarnym kolorze, była w najlepszym stanie z tych wszystkich manipulatorów. Dlatego Wam pokazuję tutaj, jaka jest różnica właśnie pomiędzy, pomiędzy tym, tym, co ja malowałem, a tym, co jest oryginalnie. Więc tak jak widzicie, to jest takie full, full mat, a to jest takie błyszczące. I bardzo podobna farba była właśnie na tej replice A K S siedem cztery U, którą ostatnio robiłem. Też ta farba, słuchajcie, cymowska jest taka, niby to jest czarne, ale to jest takie właśnie, no dziwne. Ona jest miękka dosyć w dotyku, bardzo fajnie schodzi pod palcem. Jest taka troszkę kleista, że jak to usuniecie, to trochę wam na palcu zostaje i tutaj jest to samo. Więc to jest jakiś, nie wiem, dziwny rodzaj farby, nie wiem, co to jest. No ale faj-, dosyć fajnie długo się trzyma, natomiast na tych wszystkich krawędziach, no wiadomo, tutaj najszybciej ta farba dostaje i ona najszybciej schodzi, więc, więc właśnie dlatego w te wszystkie manipulatory musiałem przemalować, tak żeby to miało ręce i nogi, dosyć fajnie wyglądało. Słuchajcie, jeżeli szukacie części do tej repliki, to pod, pod pierwszym materiałem w opisie znajduje się tam w, w postscriptum znajdują się dwa linki i to są linki do Spec Shopu, z tego co pamiętam. W jednym jest wykaz części po prostu do tej repliki i to warto sobie po prostu ściągnąć i mieć to gdzieś na komputerze gdziekolwiek, bo tam jest wykaz wszystkich części, jak co jest złożone, taki rysunek złożeniowy tak naprawdę. I, i to Wam właśnie polecam. A pod spodem macie po prostu link w tym sklepie do tych wszystkich części, które były w sprzedaży i tam jeszcze są częściowo. Najczęściej, słuchajcie, do, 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 można dokupić o takie właśnie elementy, że tak powiem, ruchome, ale właśnie tych takich manipulatorów do broni. Natomiast dysza, czyli to, co tutaj mamy, tak, to jest praktycznie nie do dostania. Co tam jeszcze? Jakieś tam inne podzespoły, jakieś komory hop-up, jakiś na przykład żerć ze sprężyną, czyli tutaj ten nasz mechanizm powrotny, który tu z boku leży roz, rozłożony. No to wszystko to już, że tak powiem, jest raczej nie do kupienia i ja napisałem do sklepu Taiwan Gun i Gunfire, bo tam najczęściej tak naprawdę robię zakupy, zresztą widzicie, że te wszystkie repliki, które składam, to podzespoły właśnie tam najczęściej kupuję.
Napisałem zapytanie, czy w ogóle pojawią się jakieś części właśnie tutaj do, do Beretty. Z tego co widzę, to teraz najczęściej sprzedawane są po prostu Glocki. Glocki są modne, są proste, są lekkie przede wszystkim, jako boczniak gdzieś do lasu, czy nawet na tej strzelance takiej cekubowej. No, Glock jest jakby trochę szybszy, przez to może też bardziej czuje się na nim ten blowback, ponieważ no, ten szkielet tam jest, tam jest jednak z tworzywa sztucznego i one są przez to właśnie takie bardziej modne i trochę więcej części właśnie jest do, do tamtych replik. Zobaczymy, co mi odpiszą. Ciekawe, czy coś pościągają. Najbardziej właśnie tutaj cierpię na brak części do, do magazynków. Co by się tutaj przydało w magazynku? Oczywiście tutaj te dolne zaworki, tutaj te górne uszczelki oraz tutaj po wybiciu tych dwóch pinów wyjeżdża nam stopka i tam jest taka kwadratowa uszczelka. Prostokątna, taka kwadratowa właśnie uszczelka, której nie da się zastąpić okrągłym o-ringiem, ponieważ ten o-ring na tych rogach on robi się węższy i ona po prostu nie trzyma, nawet dając dwa, trzy o-ringi, po prostu gdzieś ta nieszczelność cały czas występuje i jeżeli tutaj gaz nie ucieka właśnie przez ten magazynek, to ucieka właśnie gdzieś tutaj bokiem, więc fajnie byłoby, gdyby po prostu takie zestaw o-ringów, zestaw tutaj tych wszystkich tych wszystkich elementów do tego naszego magazynka się pojawił i oczywiście w jakiejś takiej normalnej cenie, ponieważ taki magazynek można kupić za sto dziesięć złotych, słuchajcie, na Tajwanganie, cały nowy, więc kupując jakiś tam zaworek za trzydzieści złotych, drugi zaworek za czterdzieści pięć złotych, plus jakieś uszczelki po, nie wiem, piętnaście złotych za sztukę, wychodzi nam po prostu, że łatwiej i o wiele szybciej, lepiej kupimy sobie magazynek, który na pewno, na pewno będzie działał, a nie coś, co po złożeniu nadal może gdzieś tam mieć jakieś wycieki gazu, więc nie wiem, czy ci ludzie, którzy sprzedają w ogóle takie części, biorą pod uwagę po prostu to, jaki jest sens naprawy, tak? Czyli jeżeli sami robimy, dokupujemy części, to ma być taniej, a nie drożej od, od po prostu nowego całego elementu, więc ja apeluję po prostu do tych wszystkich ludzi, którzy ustalają jakieś ceny w tych sklepach, żeby po prostu się ogarnęli, tak? Dobra, to tyle. Dużo gadania, jak na drugi odcinek i to tyle na chwilę obecną. W następnym odcinku pokażę Wam tutaj właśnie ten zespół lufy z tą komorą hop-up. Pokażę Wam, jak ja sobie tutaj poradziłem tutaj z hopkiem, na co tutaj należy zwrócić uwagę przede wszystkim, bo to jest dosyć ważne, to tutaj ten element bardzo nam wpływa na zużycie gazu, na, na celność, na, na parametry w ogóle naszej broni, więc to jest, to jest dosyć istotne. A to, słuchajcie, tutaj zrobienie tego tak, żeby było dobrze, to jest naprawdę niewiele roboty i, i domowym sposobem można to naprawdę samemu to wszystko uszczelnić i zrobić tak, żeby było naprawdę dobrze. Dobra, to tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej, trzymajcie się.